Pekný deň, milí televízni diváci.
Dzień dobry, drodzy widzowie.
Týždeň nám uplynul a stretávame sa opäť v dobrých radách starej mamy.
Minął tydzień, a my spotykamy się ponownie w radach naszej babci.
Mám tu pre vás nové rady, triky, ktoré vás určite zaujmú.
Przygotowałam dla Was nowe porady, sztuczki, które z pewnością Was zainteresują.
Dnes sa budeme venovať nasledovným témam.
W dzisiejszym programie zajmiemy się następującymi poradami.
Ak vás trápi dna, ukážeme, ako si pripraviť čaj zo správne nakombinovaných byliniek.
Jeśli cierpicie na artretyzm, pokażemy Wam, w jaki sposób przygotować herbatkę z właściwie dobranych ziół.
Pripravíme chutnú vajíčkovú nátierku, poradíme vám, ako sa zbaviť nepríjemného zápachu v byte, ukážeme vám, ako si pomôcť pri problémoch s močovými kameňmi a na záver si povieme užitočné informácie o kamilkách, ktoré majú protizápalový účinok.
Przygotujemy smaczny twarożek jajeczny, polecimy Wam, jak pozbyć się nieprzyjemnego zapachu w mieszkaniu. Pokażemy Wam, jak sobie pomóc przy problemach z kamieniami nerkowymi i na koniec opowiemy sobie o rumianku, który ma działanie przeciwzapalne.
Milí televízni diváci, choroba dna je veľmi nepríjemná choroba, ktorá nám postihuje hlavne malé klbiky.
Drodzy widzowie, dna moczanowa jest bardzo nieprzyjemną chorobą, która obejmuje szczególnie młode stawy.
Prejaví sa najčastejšie začervenaním palca na nohe.
Charakteryzuje się najczęściej zaczerwienieniem dużego palca u nogi.
A mám tu pre vás pripravený čaj.
Mam tu przygotowaną dla Was herbatę. Potrzebujemy następujące składniki: anyż,
Potrebujeme ingrediencie. Anís, ihlica,
wilżyna,
baza čierna,
czarny bez, liście brzozy
brezové listy a koreň
i korzeń goryczki.
horec. Tieto zmesi zase premiešame,
Owe zioła wymieszamy, zalejemy wrzątkiem.
zalejeme vriacou horúcou vodou,
Pozostawiamy je na 15 minut, odcedzamy i pijemy 1-2 kubki dziennie.
necháme luhovať 15 minút, precedíme a pijeme 1 až 2 šálky denne.
Herbatę nadającą się do leczenia artretyzmu przygotowujemy z następujących ziół: 20 g owoców anyżu, 30 g czarnego bzu, 20 g korzenia goryczki, 20 g wilżyny ciernistej i 20 g liści brzozy.
Čaj vhodný na liečbu dny uvaríme z týchto byliniek: 20 gramov anýžového plodu, 30 gramov bazy čiernej, 20 gramov horcového koreňa, 20 gramov ihlice trnistej a 20 gramov brezového lístia.
A teraz si pripravíme zdravú, výbornú vajíčkovú nátierku.
A teraz przygotujemy zdrowy, wyborny twarożek jajeczny.
Uvarených 5 na tvrdo vajíčok.
Przygotujemy sobie 5 jaj na twardo,
Potrebujem k tomu pár strúčikov cesnaku, kúsok masla,
kilka ząbków czosnku, trochę masła, trochę białego sera, sól i pieprz.
troška mäkkého tvarohu, soľ a čierne korenie. Tvaroh s maslom si rozotriem.
Twaróg z masłem rozcieramy.
Do rozotreného tvarohu s maslom
Do roztartego masła z twarogiem dodajemy na twardo ugotowane jaja.
si pridám postupne uvarené natvrdo vajíčka. Rozotrem si cesnak
Posiekam czosnek, ewentualnie go przeciskam przez wyciskarkę.
alebo prelisujem lisom na cesnak.
Ja dodaję trochę soli.
Ja si to troška posolím, vtedy sa to rýchlejšie rozotre.
W ten sposób się to wszystko razem szybciej rozciera. Ta sól mi pomoże.
Sol mi pomôže pre tých, ktorí nemáte lis na cesnak, ho takýmto spôsobom rozotrieť.
Dla tych, którzy nie mają wyciskarki do czosnku, właśnie w ten sposób można to wszystko rozetrzeć. Przez to, że już dodałam do tego sól, wymieszam to wszystko, żeby nie było jej za mało.
Pretože som tam už sol pridala, tak skúsim to zamiešať, aby som to nepresolila. Ešte môžem dať. A troška čierneho mletého korenia.
Mogę dodać jeszcze szczyptę soli i odrobinę zmielonego pieprzu. Dobrze jest do dań dodać pieprzu, ponieważ dostarcza organizmowi energii.
Čierne mleté korenie je preto veľmi dobre dávať do jedál, ale len štipôčku kvôli tomu, že dodáva organizmu energiu.
Twarożek jest gotowy.
Nátierka je hotová, môžete natrieť na chlebík, ozdobiť paradajkou, reďkovkou alebo akoukoľvek inou zeleninou a prajem Dobrú chuť.
Można posmarować nim chleb, upiększyć pomidorem, rzodkiewką lub innymi warzywami.
Na prípravu vajíčkovej nátierky potrebujeme 5 natvrdo uvarených vajíčok, 250 g mäkkého tvarohu, 80 g masla, 6 strúčikov cesnaku, mlieko, čierne mleté korenie a soľ.
Do przygotowania jajecznego twarożku potrzebujemy 5 jaj ugotowanych na twardo, 250 g białego twarogu, 80 g masła, 6 ząbków czosnku, mleko, pieprz i sól.
Veľmi jednoduchý trik proti zatuchnutosti v skriniach je: do misky dáme celú zrnkovú kávu a položíme do skrine.
Bardzo łatwy sposób na stęchliznę w skrzyniach. Do miski wsypujemy całe opakowanie kawy ziarnistej i wkładamy ją do skrzyni. To jest pierwszy sposób.
To je jeden veľmi jednoduchý spôsob.
Kolejny to pomarańcza z goździkami,
Ďalší trik je pomaranč napichaný s klinčekmi, tiež môžeme vložiť do skrine a prevonia nám tento šatník.
którą też wkładamy do skrzyni, co spowoduje nam, że zrobi się ona pachnąca.
A ďalšie, ak máte v miestnosti takú zatuchnutú vôňu, dokonca až smrad, veľmi jednoduchý spôsob je zapáliť bobkový list.
Jeśli masz stęchliznę w pomieszczeniu, prostym sposobem jest zapalenie liścia laurowego.
Tento dym z bobkového listu nám pohltí všetok pach a smrad z miestnosti.
Owy dym z liścia laurowego wchłonie cały odór, nieprzyjemny zapach z pomieszczenia.
Posledný trik je očistená levandula, ktorú potom môžeme dať do takýchto malinkých sáčkov, zavesiť do skrine a je to veľmi dobrý účinný prostriedok proti moliam.
Ostatnim sposobem jest oczyszczona lawenda, którą można włożyć do małych siatek i powiesić do skrzyń. To bardzo skuteczny sposób przeciw molom.
A teraz veľmi dobrá rada podľa Súžok na posilnenie pamäti.
A teraz bardzo dobra porada, jak wzmocnić pamięć. Potrzebujemy do tego dwa nienaruszone połówki orzechów włoskich.
Potrebujeme k tomu dve polovičky nepoškodené vlašských orechov.
Nie mogą być ani trochę odłupane czy uszkodzone.
Nesmie byť ani jedna drážka nikde nič poškodené. Nalepíme
Naklejamy w ten sposób szeroką częścią w stronę paznokcia w dół i w ten sposób przyklejamy do jednego i drugiego paznokcia
tak, že širokou časťou smerom k nechtu dole a takto prelepíme aj na jeden palec, aj na druhý palec a do rána necháme dieťaťu alebo aj dospelému človeku, ktorý má už problémy s pamäťou, pretože tento orech bude dávať energiu na posilnenie mozgu.
i do rana pozostawiamy dziecku czy dorosłej osobie, która zaczyna mieć problemy z pamięcią. Owy orzech będzie dodawał jej energię do wzmocnienia mózgu. Zanim to się naklei,
Predtým, než sa to zalepí, treba povedať jednoduchú vetu.
trzeba wypowiedzieć proste zdanie. Dziękuję Ci, orzechu, że poświęciłeś swoją energię życiową do leczenia mojej bliskiej osoby.
Ďakujem ti, orech, že si obetoval svoju životnú energiu pre uzdravenie mojej osoby.
Dziękuję.
Ďakujem.
Musimy podziękować jak na początku, tak również i na końcu.
Aj na začiatku sa treba poďakovať, aj na konci sa treba poďakovať.
Na preliečenie močových ciest pre tých, ktorí majú kamene a piesok, mám tu opäť vynikajúci recept, veľmi jednoduchý.
Do leczenia dróg moczowych dla tych, co mają kamienie i piasek, przygotowałam kolejny super przepis. Będą nam potrzebne orzechy włoskie i na zimno tłoczona oliwa z oliwek extra virgin.
Potrebujem k tomu vlašské orechy a zastudená lisovaný panenský olej. Do hmoždiara nasypem orechy, zalejem zastudená lisovaným olejom
Do moździerza wsypuję orzechy, zalewam na zimno tłoczoną oliwą z oliwek extra virgin
a v mažiari rozdrvím.
i zagniatam w moździerzu. W ten sposób drobno zgniecione orzechy odstawiam na 4 tygodnie.
Orechy takto podrvené v mažiari úplne na jemno necháme macerovať 4 týždne. Po 4 týždňoch odoberieme každý deň jednu kávovú lyžičku, ktorú užívame po dobu 3 týždňov.
Po 4 tygodniach bierzemy codziennie po jednej łyżeczce, stosujemy przez 3 tygodnie. Olej z orzechów włoskich przygotowujemy ze zgniecionych orzechów i oleju z oliwy.
Olej z vlašských orechov pripravíme z podrvených orechov a olivového oleja.
Ďalšia výborná rada na zápalové ochorenia je výluh z rumančeka pravého.
Kolejną doskonałą poradą, którą stosuje się przy chorobach zapalnych, jest to ekstrakt z prawdziwego rumianku.
Jedna kávová lyžička sa zaleje s jednou skleničkou, teda pohárom studenej vody.
Jedną łyżeczkę zalewamy jedną szklanką zimnej wody.
Nechá sa luhovať 3-4 hodiny.
Pozostawiamy do zaparzenia na 3-4 godziny, wymieszamy, odcedzamy i pijemy przez cały dzień.
Premiešame, precedíme a pijeme počas celého dňa. Na obklady a kúpele si urobíme zápar.
Na okłady i kąpiele zrobimy sobie napar z jednej łyżeczki rumianku.
Jedna kopcom polievková lyžica rumančeku. Zalejeme štvrť litrom vriacej vody.
Zalewamy 1/4 litra wrzątku i pozostawiamy do zaparzenia na 10-15 minut.
Necháme lúhovať 10, maximálne 15 minút. Cedíme a potom namočíme tampón alebo bavlnenú gázu a prikladáme na zapálené miesta.
Odcedzamy i moczymy wacik albo bandaż bawełniany i kładziemy do chorego miejsca. Do przygotowania naparu z rumianku będziemy potrzebowali 10 łyżek suszonych kwiatów rumianku i 2 szklanki zimnej wody.
Na prípravu kamilkového výluhu budeme potrebovať 10 čajových lyžičiek suchých kvetov kamiliek a 2 poháre studenej vody.
Jeśli chcemy rumianek zastosować jako okład, będziemy potrzebowali 2 łyżki suszonych kwiatów rumianku i 0,5 litra wrzątku.
Ak budeme používať kamilky ako obklad, potrebujeme 2 polievkové lyžice suchých kvetov kamiliek a pol litra vriacej vody.
Poďme sa podeliť o vaše príspevky v našej listárni.
Zajmijmy się teraz waszymi pomysłami w naszej listowni. Te najbardziej interesujące sobie teraz przeczytamy.
Tie najzaujímavejšie si teraz prečítame.
Pani Zdzisława wysłała do nas poradę, jak wyczyścić przypalony garnek.
Zdenka zo Starej Turej nám poslala tip, ako očistiť pripálený hrniec.
Będziemy potrzebowali tylko wodę i płyn do płukania.
Potrebujeme na to len vodu a aviváž. Do hrnca nalejeme vodu, dáme aviváž, necháme hodinu postať, potom to mierne zohrejeme a vylejeme, môžeme hrniec dočistiť.
Do garnka wlewamy wodę, dodajemy płynu, pozostawiamy jego działaniu przez godzinę, na koniec lekko podgrzewamy i wylewamy. Garnek czyścimy. Pan Dariusz do nas napisał, że tłuste plamy na ścianach da się łatwo wyczyścić za pomocą skrobi kukurydzianej, której nie brakuje w każdym domu.
Dušan z Libuše nám píše, že mastné škvrny na stene sa dajú ľahko odstrániť pomocou kukuričného škrobu, ktorý nechýba v žiadnej domácnosti.
Na szmatkę wsypiemy skrobię kukurydzianą i tarciem pozbawiamy się ze ścian tłustej plamy.
Na handričku nasypete kukuričný škrob a trením do steny odstránite mastnú škvrnu. Ďalšia diváčka Renata z Malinova nám poradila, ako sa zbaviť lupín vo vlasoch.
Kolejny nasz widz Renata doradza nam, jak pozbyć się łupieżu we włosach. Konieczne jest, aby rozetrzeć na proszek dwie aspiryny i dodać je do szamponu do włosów.
Je treba rozdrliť 2 acylpiriny, pridať ich do šampónu na vlasy. Po nanesení na vlasy necháme pôsobiť 2 minúty a vlasy umyjeme.
Po zaaplikowaniu na włosy pozostawiamy działaniu przez 2 minuty. Następnie włosy spłukujemy.
Ďakujeme vám za vaše listy a podnety a ďalšie nápady a rady nám môžete posielať na adresu dobrerady@tv8.sk.
Dziękujemy Wam za Wasze listy, a kolejne porady możecie wysyłać na adres mailowy produkcja@ipoltv.pl.
Naša relácia pre dnešný deň práve skončila.
Nasz dzisiejszy program dobiega końca.
Ja sa s vami lúčim a ďakujem.
Ja Państwu serdecznie dziękuję za uwagę.
Dovidenia o týždeň.
Do widzenia.